Kompleks oświatowy na Kabatach to nasza duma, ale też przykład myślenia, nowoczesnego myślenia o przestrzeni. Nie tylko budynki, które, przypomnę, powstały w efekcie ogłoszonego przez Urząd Dzielnicy Ursynów konkursu architektonicznego, ale też przestrzeń przylegająca do szkoły spełnia właśnie te wymagania nowoczesnego myślenia o wspólnej przestrzeni. Dlatego wiosną 2020 roku, wiedząc już, że też finansowo będziemy mogli sobie na to pozwolić, zdecydowaliśmy się na zwiększenie zakresu prac dotyczących budowy szkoły i przedszkola tutaj przy Zaruby i Iwanowa Szajnowicza i wybudowaliśmy drogę rowerową w kierunku do ulicy Kabackiej. A także zdecydowaliśmy się dodatkowo na budowę jeszcze jednego placu zabaw dla przedszkola. Jak Państwo doskonale wiecie, jeden plac zabaw znajduje się na piętrze. Jest to rozwiązanie unikalne w skali Warszawy, natomiast na prośbę społeczności przedszkola zdecydowaliśmy się na wybudowanie jeszcze jednego placu zabaw, który jest w poziomie gruntu i ten plac zabaw będzie też placem zabaw dostosowanym do potrzeb dzieci z niepełnosprawnościami ruchowymi. Obecnie trwają prace związane z budową kompleksu boisk tutaj przy szkole podstawowej przy ulicy Zaruby. Między innymi taka ciekawostka, pod boiskiem do piłki nożnej znajduje się zbiornik, który będzie zbierał deszczówkę, która później będzie wykorzystywana do podlewania zieleni. Natomiast deszcze nawalne, tutaj przede wszystkim lipcowe, pokazały nam, że musimy zmodyfikować osłonę tego terenu i postawić dodatkowy murek oporowy, żeby błoto i deszcz nie wlewały nam się na teren boisk. Dlatego trzymajcie kciuki, bo naprawdę trwa walka z czasem i mam nadzieję, że prace dobiegną końca do 31 sierpnia i 1 września uczniowie podczas rozpoczęcia roku szkolnego będą mogli już skorzystać z kompleksu boisk.